Warunkiem niezbędnym do przeprowadzenia reformy zdaniem ministerstwa ma być społeczna aprobata. W celu jej uzyskania mają zostać przeprowadzone konsultacje społeczne. Starosta złotowski zaznacza, że sam doświadczył otwartości na te zmiany w Koszalinie. W Złotowie jednak wydaje się, że klimatu do zmian nie ma.
Straciłby. W Wielkopolsce jednak jest lepiej niż na... na... Bo by do Koszalińskiego należał, tak? Oj, to lepiej do, do Poznania jakby należymy.
No generalnie by stracił. Te nowe ośrodki, które są przyłączane do jakichś tam tworów, zazwyczaj tracą.
Ktoś tam ma jakieś powody, żeby tak decydować, ale ja uważam, że, <clears throat> że nie.
Podobnego zdania są władze powiatowe. Rada już wiele miesięcy temu podjęła uchwałę o integralności powiatu z województwem wielkopolskim, a starosta wielokrotnie zaznaczał, że Złotów nigdzie się nie wybiera.
Jesteśmy zintegrowani z Wielkopolską, skorzystamy z wielu programów unijnych. W tej perspektywie dwa tysiące czternasty dwadzieścia nie zamierzamy z tego rezygnować. No tutaj trzeba sobie zadać pytanie, jak będzie opracowany regionalny program operacyjny dla środkowo-pomorskiego.
Bo to właśnie fundusze unijne, ich podział i rozliczenie przemawiają za tym, by pozostać w dotychczasowych strukturach administracyjnych. Oprócz województwa środkowo-pomorskiego planowane jest również częstochowskie i warszawskie. Nowe granice województw miałyby pojawić się na polskiej mapie po dwa tysiące dziewiętnastym roku.